Impel Wrocław prowadził 2-0, jednak Pilanki walczyły do samego końca, doprowadziły do przełamania remisu. W ostatniej partii meczu ostatecznie górą były gospodynie. Kibice zgromadzeni w hali Orbita byli świadkami zaciętej walki punkt za punkt. Spotkanie zakończyło się wynikiem 3-2 dla wrocławianek. Największym atutem zespołu z Piły były przede wszystkim obrona. Momentami zawodniczki fenomenalnie broniły każdą piłkę.
Po przegranej w Łodzi, niedziela, ten pierwszy set, no, było ciężko do znoszenia psychicznie, także jeszcze bardziej gratuluję dziewczyny, że potrafiły wracać do takiej sytuacji psychicznie bardzo trudnej prawie na plus, bo potem niestety, jak wszyscy wiecie, źle się kończyło dla nas, ale no wierzyliśmy do końca, że możemy wygrać, ale niestety się nie udało. Mam ogromne zaufanie do swojego zespołu, także cały czas wierzę, że możemy się obudzić, odrabiać stratę, bo jest naprawdę zespół bardzo walczący na każdą piłkę.
Na pewno był to bardzo trudny mecz dla nas. Spodziewaliśmy się tego, że tutaj zespół z Piły na pewno postawi nam trudne warunki, że na pewno się nie przestraszy i tak było. Wprawdzie po pierwszym bardzo wysokim secie, wygranym secie, no przyszły te trudniejsze momenty, przyszły ten taki faktycznie bardzo trudny, prawdziwy mecz. No i większość setów skończyła się na przewagi, także no widać było naprawdę, no był to trudny mecz, tak jak się spodziewaliśmy.
Bohaterką 13. kolejki Orlen Ligi była Katarzyna Skowrońska-Dolata, która okazała się najlepiej punktującą zawodniczką. Atakująca Impela przy okazji ustanowiła także rekord sezonu pod względem liczby wykonanych ataków. Gwiazda drużyny Impela Wrocław w starciu z PTPS Piła atakowała bowiem w całym meczu aż 71 razy.
Przed naszą publicznością zawsze jest fajnie i zawsze nam się dobrze gra. Co prawda nie do końca jestem zadowolona z wyniku, chociaż po wygranych meczach nie powinnyśmy narzekać, bo wydaje mi się, że byłyśmy w stanie wygrać ten mecz 3-0, ale niestety nie udało nam się utrzymać koncentracji na tyle, żeby spokojnie zakończyć ten mecz i wywalczyć 3 punkty u siebie na własnym parkiecie.
Taka Kasia Skowrońska, tak jak dzisiaj grała, nie jesteśmy w stanie zatrzymać, także to jest zawodniczka innej planety, jak gra na takim poziomie i nie możemy za bardzo sobie poradzić. Spróbujemy robić co możemy, czyli dotkniemy jedna piłka, dwie, może bronimy jedna, przebijamy za darmo, ale tak naprawdę więcej niż to, co robiliśmy, było ciężko.
Zwycięstwa zawsze budują i Nie spuszczamy głów na dół, mamy swoje problemy i mam nadzieję, że będziemy walczyć każdego dnia na treningu i na każdym meczu.
Pomału tutaj jakby zaczynamy wychodzić z problemów, które mieliśmy, a mieliśmy parę problemów, które jeszcze nas trochę gnębią, ale mam nadzieję, że to już będzie za nami i będziemy grali coraz lepiej.
MVP powędrowało w ręce Karoliny Costagrande, zdobywczyni 22 oczek. Kolejny mecz w hali Orbita już w najbliższą niedzielę 7 lutego. Do Wrocławia przyjeżdża Polski Cukier Muszynianka Enea. Z zespołem z Małopolski Impelki spotkają się również w ćwierćfinale Pucharu Polski. Spotkanie ligowe z Muszyną rozpocznie się o godzinie 20.